Intensywne izraelskie naloty na stolicę Iranu, Teheran, miały miejsce we wczesnych godzinach porannych w środę. Głośne eksplozje słychać było o piątej rano czasu lokalnego. Nie jest jeszcze jasne, co zostało zaatakowane, ale naloty nastąpiły po tym, jak Izrael ostrzegł, że będzie atakował nową dzielnicę. Siły obronne Izraela ostrzegły we wtorek, że mogą zaatakować dzielnicę na południe od międzynarodowego lotniska Mehrabad. Obszar ten obejmuje budynki mieszkalne, instalacje wojskowe, firmy farmaceutyczne i zakłady przemysłowe. Nowa fala ataków nastąpiła również dzień po tym, jak prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zalecił natychmiastową ewakuację mieszkańców stolicy Iranu oraz zażądał bezwarunkowej kapitulacji kraju. Wcześniej Izrael przekazał, że zabił generała Alego Shadmaniego, którego określił jako najwyższego dowódcę Iranu. Shadmani został mianowany w zeszłym tygodniu następcą Golama al-Rashida, który również zginął w izraelskich nalotach, na nowe stanowisko szefa sztabu w siłach zbrojnych. Iran nie potwierdził publicznie ostatnich ataków Izraela ani zabójstwa Shadmaniego. Konflikt izraelsko-irański pochłonął do tej pory życie dziesiątek Izraelczyków i ponad dwustu Irańczyków w ciągu pięciu dni intensywnych transgranicznych ataków z powietrza. Duża część społeczności międzynarodowej wezwała do natychmiastowej deeskalacji, ale żadna ze stron nie chce się wycofać.
اما عملیاتی که تاکنون اجرا شده صرفاً هشدار برای بازدارندگی بوده است و عملیات تنبیهی به زودی اجرا.
We wtorek Iran wystrzelił w kierunku Izraela pociski rakietowe, które według sił obronnych Izraela zostały w dużej mierze przechwycone.